Wybug.
O cholera!
No. A to jest ta córa jej, nie?
Wybacz, myślałam, że jesteś Getem albo Warenem.
Jesteś bezpieczna. Ale co ty tu właściwie robiłaś?
To wszystko moja wina. Reszta uciekła, gdy ja robiłam kopię danych. Potem statek getów wylądował na budynku i wysiadło zasilanie. Próbowałam się wydostać, ale droga była zablokowana.
Wydostaniemy cię, jak tylko dowiemy się, czego szukają gety.
Nie chodzi o gety, tylko o ich pole energetyczne. Nie chcą, by ktokolwiek uzyskał dostęp do...
Jestem tu z powodu getów. Muszę się dowiedzieć, o co im chodzi.
Mogę się mylić, ale sądzę, że przybyły po Toriana.
Torian? A co to takiego?
Inteligentna forma życia. Badało ją egzogeni.
Co jeszcze możesz mi powiedzieć? Wiesz, gdzie mogę znaleźć tego Toriana?
Może będę wam mogła pomóc, ale nie teraz. Tutaj wręcz roi się od getów. Musimy się wydostać poza pole.
Wiesz, jak można je wyłączyć?
Wydaje mi się, że zasilanie jest na statku getów. Kojarzę getów układających jakieś kable. Moglibyście pójść wzdłuż nich, ale wszędzie roi się od getów.
W porządku. Sprawdzę to. Zaczekaj, aż pole zostanie wyłączone.
Nie musisz mi dwa razy powtarzać. Przycupnę gdzieś do czasu, aż pole zostanie wyłączone. Weź mój identyfikator. Dzięki niemu otworzysz każde drzwi. Powodzenia.
Tak. No i zabici.
Głupia maszyna. Po prostu odszyfruj te pliki. Nie, nie chcę robić przeglądu protokołu.
Nie mogę wykonać określonej operacji. Nastąpił krytyczny wyjątek. Skontaktuj się ze swoim przełożonym.
Niech cię szlag. Daj mi to, czego potrzebuję, albo zamienię twoją wirtualną dupę w kupkę pyłu.
Proszę skontaktować się ze swoim przełożonym, by uzyskać pozwolenie czwartego poziomu. Możesz też umówić się na spotkanie z...
Durna maszyna!
Jeśli to wszystko, proszę opuścić stanowisko. Za tobą już czeka kolejka chętnych do skorzystania z konsoli.
Ej, mocny był ten dowódca.
Korporacja ExoGeni przypomina pracownikom, że korzystanie z broni na terenie należącym do firmy jest surowo wzbronione. Witam ponownie, asystentko badawcza Elizabeth Baynham. W czym mogę pomóc?
Do jakich informacji próbował uzyskać dostęp ostatni użytkownik?
Czekaj, trwa wyszukiwanie danych. Poprzedni użytkownik próbował uzyskać dostęp do szczegółów badań nad gatunkiem 37, Torianem.
Co powiedziałeś Kroganinowi?
Nie zdołałem dostarczyć poprzedniemu użytkownikowi żadnych znaczących danych. Powód pierwszy, nie posiadał odpowiednich praw dostępu. Powód drugi, brak nowych danych na temat gatunku 37. Wszystkie sensory monitorujące posterunek w Nadziei Zoo są nieaktywne od kilku cykli.
Tak, słucham cię. No możesz, a ty na którą masz? No dobra, to ja tam czekać, czy jak? A gdzie jesteś? No to czekam na ciebie, hej. Marcin, bo ja mam pokazać, gdzie ta pani fryzjerka mieszka.
Co Nadzieja Zoo ma wspólnego z Torianem?
W obrębie tej placówki znajduje się siedlisko gatunku 37.
Ja tylko go zaprowadzę tam i z powrotem, bo ja teraz dopiero co się coś skumałem, ja zapomniałem całkiem.
Powiedz mi wszystko, co wiesz o Torianie.
Mam potrzebna.
Torian to prosta roślinna forma życia, jednak zachowuje się w sposób charakterystyczny dla istot posiadających świadomość. Z tego powodu różni się znacznie od innych przedstawicieli flory. Potrafi przejąć kontrolę nad innymi organizmami żywymi, w tym ludźmi. Wystarczy, że do ich układu oddechowego dostaną się rozpylane przez Toriana zarodniki. Badania nad grupą kontrolną z Nadziei Zoo dostarczyły interesujących rezultatów. Zanim sensory przestały działać, prawie 85% przebywających tam kolonistów zostało zarażonych.
Sugerujesz, że ExoGeni wiedziało o zakażeniu wśród swoich ludzi?
Uznano to za konieczność. Tylko w ten sposób można zbadać potencjał gatunku 37.
No to już wiemy, dlaczego tak dziwnie się zachowywali.
Trzeba ostrzec waszego pilota.
Joker! Zgłoś się, Joker! Kurwa, to pole nas blokuje.
Musimy jakoś ominąć to pole i wracać do Nadziei Zoo.
WI, co możesz mi powiedzieć na temat statku getów oraz pola, które generuje?
Mam ograniczone dane na temat getów.
Sorki za te dźwięki, ale córa tutaj się rozbrykała.
Udało im się zablokować wszystkie czujniki w obrębie ośrodka.
No.
Wykryłem nietypowy przyrost energii, ale nie jestem w stanie określić jego źródła.
Musimy odszukać ten statek. Ruszajmy.
Przechodzę w tryb hibernacji.
No jest jeszcze jakaś planeta, która jest tak pokomplikowana jak ta?
Chyba nie.
Teraz tak. Dziennik. Nie, to chyba z powrotem u góry muszę. No, dobrze myślałem. Chyba.
Gety używają tych szponów do cumowania statków.
Jak odetniemy zasilanie, skoro jego źródłem jest statek?
Będzie trudno. Możemy sprawdzić pozostałe pazury, ale gety raczej nie popełniają takich błędów.
Ta budowla ma dla getów jakieś znaczenie. To możliwe, że zbudowały coś w rodzaju świątyni?
Stają się coraz bardziej organiczne w swej istocie. Nic dziwnego, że rozpoczęły poszukiwania siły wyższej.
Gdzie on był?
Wiem, granie wampirami w tym Warhammerze jest takie proste.
A co mają lifestyle'a? Lifestyle'a.
No się właśnie dużo healują, duży limit heala. Na automatycznym rozstrzyganiu akurat jest w sumie nie fair, bo tam Pomyślałem, że stracili to nie bierze pod uwagę tego leczenia. Bo masa jednostek ma pasywne leczenie za walkę, nekromanta pasywnie na dużym obszarze leczy. Potem jeszcze możesz inwokację na krakach, może też jeszcze dodatkowo leczyć. Dużo dobrych bohaterów, jak te wampirki, które nie dość, że mają magię, to jeszcze są dobre w zwarciu, więc one robią dwie rzeczy na raz i to bardzo dobrze.
O, a dodatkowo polecam, to znaczy tak podejrzewam, że no to wtedy dużo oszczędzasz kasy, nie? Na takim czymś.
Znaczy ja mogę mieć dużo tanich jednostek, ale mają też wargeisty, które też się leczą. Mają dobre statystyki, dużo obrażeń, są szybkie, więc mogę ich łatwo na tylne linie i strzelców się pozbywać, co najbardziej w sumie zabija ich. Czasami muszę robić bitwę, bo niby tracę jednostki na automacie, a robię ręcznie i tracę może 1700 jednostek, może 20.
A tym moim ludziom ja też powinienem zmieniać bronię?
Żeby robić lepsze.
Co?
Jak chcesz, żeby robili lepsze obrażenia, to tak. Tylko pamiętaj, że pokazuje, że mają wszystkie bronie, ale oni używają tylko konkretnych, nie? Bo w sumie mogą używać te, lepiej dać im konkretne bronie, które się specjalizują. Liarze dali możesz dać strzelbę i strzelbą też specjalizuje.
Chłodnica, to jest chyba idealne.
Dobra. Zrobiłem, co chciałem i myślę, że na teraz ja kończę. Także.
Więcej zrobiłeś w te 2 godziny niż w poprzednie, chyba tam paręnaście.
No. Tak mi się też wydaje. A właściwie to było godzina 20, nawet niecałe dwie, nie? Ale i tak fajnie. Bym jeszcze pograł dzisiaj, ale spać trzeba też.
Gorzej. Ja na szczęście nie mam.